Na naszej tratwie słońce pali, śmiejemy się w ryj. Wysokie fale są jak bloki, nie złamie nas nic. Kapitana mamy w dupie, my tu rządzimy. Tak się bawią z raftowego getta chłopaki. Pochodzę z getta, gdzie to jest nie wiesz. Mówię, że w rafcie słyszę, co ty coś bierzesz? Niczego nie biorę, chyba że maczetę. Wskoczysz na tratwę, to się przejedziesz. Dawaj do nas rybko i pokaż swe usta. Nie pokazuj ząbków, bo ukuje włócznia. Lubimy, kiedy jesteś śliska i tłusta. Najlepiej smakujesz prosto z ruszta. Nasze getto jest z pięknym pejzażem. Gdzie się nie spojrzysz, to wszędzie fale. Najlepiej widać z naszej wieży Babel, którą mój brat wygrał w karty z handlarzem. Nasza przygoda nie jest wcale okropna, chociaż pracujemy nawet po zachodzie słońca. Nie możemy się zatrzymać, lecimy do końca, bo już za moment czeka na nas utopia. Na naszej tratwie słońce pali, śmiejemy się w ryj. Wysokie fale są jak bloki, nie złamie nas nic. Kapitana mamy w dupie, my tu rządzimy. Tak się bawią z raftowego getta chłopaki.
Haczyk jest w dłoni, tak jak różaniec. Lecę po beczki na oceanie. Jedyne co mam to getto na tratwie, a ty itemy z trenera co kradniesz. Takim jak ty to robimy abordaż, bo patrzę na ciebie i źle mi wyglądasz. Jedna jest łóżka, skrzynia jest wielka, już czeka na nas kolejna wysepka. Puszczamy na dropy, liczymy na siebie. Brat dla brata zawsze w potrzebie. Swoje monetki to schowaj se w kieszeń. Nie jesteś rekinem, a zwykłym leszczem. Non stop robota od świtu do nocy. Nie przestajemy, bo progres jest mocny. Pod palmą chowamy se kolejne klocki. Ty już nie bądź taki zazdrosny.
Na naszej tratwie słońce pali, śmiejemy się w ryj. Wysokie fale są jak bloki, nie złamie nas nic. Kapitana mamy w dupie, my tu rządzimy. Tak się bawią z raftowego getta chłopaki. Na naszej tratwie słońce pali, śmiejemy się w ryj. Wysokie fale są jak bloki, nie złamie nas nic. Kapitana mamy w dupie, my tu rządzimy. Tak się bawią z raftowego getta chłopaki. Pochodzę z getta, gdzie to jest nie wiesz. Mówię, że w rafcie słyszę, co ty coś bierzesz? Niczego nie biorę, chyba że maczetę. Wskoczysz na tratwę, to się przejedziesz. Dawaj do nas rybko i pokaż swe usta. Nie pokazuj ząbków, bo ukuje włócznia. Lubimy, kiedy jesteś śliska i tłusta. Najlepiej smakujesz prosto z ruszta. Nasze getto jest z pięknym pejzażem. Gdzie się nie spojrzysz, to wszędzie fale.
Najlepiej widać z naszej wieży Babel, którą mój brat wygrał w karty z handlarzem. Nasza przygoda nie jest wcale okropna, chociaż pracujemy nawet po zachodzie słońca. Nie możemy się zatrzymać, lecimy do końca, bo już za moment czeka na nas utopia. Na naszej tratwie słońce pali, śmiejemy się w ryj. Wysokie fale są jak bloki, nie złamie nas nic. Kapitana mamy w dupie, my tu rządzimy. Tak się bawią z raftowego getta chłopaki.
Haczyk jest w dłoni, tak jak różaniec. Lecę po beczki na oceanie. Jedyne co mam to getto na tratwie, a ty itemy z trenera co kradniesz. Takim jak ty to robimy abordaż, bo patrzę na ciebie i źle mi wyglądasz. Jedne z łóżka, skrzynia jest wielka, już czeka na nas kolejna wysepka. Puszczamy na dropy, liczymy na siebie. Brat dla brata zawsze w potrzebie. Swoje monetki to schowaj se w kieszeń. Nie jesteś rekinem, a zwykłym leszczem. Non stop robota od świtu do nocy. Nie przestajemy, bo progres jest mocny. Pod palmą chowamy se kolejne klocki. Ty już nie bądź taki zazdrosny.
Na naszej tratwie słońce pali, śmiejemy się w ryj.
Yo! Siemano Jerzyk, siemano.
Są jak bloki, nie złamie nas nic.
Siemano, siemano. Siema Maciej, witam.
Kapitana mamy w dupie, my tu rządzimy.
Czekajcie, jeszcze światło widzowie zapalę i zaraz zaczynamy, tak?
Tak się bawią z raftowego getta chłopaki.
Co tam u was, moi kochani widzowie? Yo! Siemano. Siemano soprano.
Na naszej tratwie słońce pali, śmiejemy się w ryj.
Fali, śmiejemy się w ryj, wysokie fale są jak bloki, nie złamie nas nic.
Wysokie fale są jak bloki, nie złamie nas nic. Kapitana mamy w dupie, my tu rządzimy. Tak się bawią z raftowego getta chłopaki. Pochodzę z getta, gdzie to jest, nie wiesz. Mówię, że w rafcie słyszę. Co ty coś bierzesz? Niczego nie biorę, chyba że maczetę. Skoczysz na tratwę, to się przejedziesz.
Tak więc tak.
Dawaj do nas rybko i pokaż swe usta.
Tu se playlistę odpalimy.
Pokaż do bo włócznia. Lubimy, kiedy jesteś śliska i tłusta.
Tak.
Najlepiej smakujesz prosto z ruszta.
Jeszcze
Nasze getto jest z pięknym pejzażem.
sekundę, widzowie.
Fale, najlepiej widać mój brat wygrał w karty z handlarzem.
Moi widzowie.
Nasza przygoda nie jest wcale okropna, chociaż pracujemy nawet po zachodzie słońca.
Czekajcie.
Nie możemy się zatrzymać, lecimy do końca, bo już za moment czeka na nas utopia. Na naszej tratwie słońce pali, śmiejemy się w ryj.
Siema Adam.
Wysokie fale są jak bloki, nie złamie nas nikt.
Siema, siema. Witam 9 oglądających, naprawdę.
Kapitana mamy w dupie, my tu rządzimy.
Wróciłem z obory, z oporządku.
Tak się bawią z raftowego getta chłopaki.
Tacie pomagałem, a kto to jęczy i lata. A To mój brat.
Lecę po beczki na oceanie. Jedyne co mam to getto na tratwie, a ty to kradniesz.
Jedyne co mam to getto na tratwie, a ty itemy z Rainera, co kradniesz?
Takim jak ty to robimy abordaż, bo patrzę na ciebie i źle mi wyglądasz.
Widzowie, poczekajcie. Pójdę sobie na szybko jeszcze po kierownicę i po shifter.
Jedno z łóżka, skrzynia jest wielka, czeka na nas kolejna.
Siema Opór Farming.
Puszczamy na dropy, liczymy na siebie.
Pójdę po kierę i po shifter i zaczynamy grę.
Brat dla brata zawsze w potrzebie.
Tak więc poczekajcie sekundkę.
Swoje monetki to schowaj se w kieszeń. Nie jesteś rekinem, a zwykłym leszczem. Non stop robota od świtu do nocy.
Poprzypinam sobie ją i lecimy kończyć belować, zwozić i robić sianokosy.
Przestajemy, progres jest mocny. Pod palmą chowamy se kolejne klocki. Ty już nie bądź taki zazdrosny.
Na naszej tratwie słońce pali, śmiejemy się w ryj. Wysokie fale są jak bloki, nie złamie nas nic. Kapitana mamy w dupie, my tu rządzimy. Tak się bawią z raftowego getta chłopaki.
Do kiedy live? Live jest do godziny 19. O to.
Na naszej tratwie słońce pali, śmiejemy się w ryj.
Siema Agroseba, witam.
Wysokie fale są jak bloki, nie złamie nas nic.
Witam, witam, a to dobrze? No tak, no to. A co ty myślałeś, że do której?
Kapitana mamy w dupie, my tu rządzimy. Tak się bawią z raftowego getta chłopaki.
Rządzimy, tak się bawią z raftowego. Taki.
Pochodzę z getta, gdzie to istniejesz?
Widzowie, utwór Getto Shanty dostępny właśnie wszędzie do słuchania.
Mówisz w rafcie i słyszę, co ty zrobisz? Tego chyba, że wchodzisz na tratwę, to się przejedziesz.
Znaczy nie wszędzie, tylko na YouTubie, ale jest dostępny.
Na sypko i pokaż swe usta. Nie pokazuj ząbków, bo ukuje włócznia. Lubimy, kiedy jesteś śliska i pusta.
Nawijam tam też i ja.
Najlepiej smakujesz prosto z ruszta. Nasze getto jest z pięknym pejzażem. Gdzie się nie spojrzysz, to wszędzie fale. Najlepiej idę naszą wieży Babel, którą mój brat wygrał w karty z handlarzem.
Maciek, tak jak wczoraj. I no, i jo, i zarobiście.
Nasza przygoda nie jest wcale okropna, chociaż pracujemy nawet po zachodzie słońca.
No widzisz.
Nie możemy się zatrzymać, lecimy do końca, bo już zaginął czeka na nas utopia.
Ale może Maćka wczoraj nie było na pełnym.
Na naszej tratwie słońce pali, śmiejemy się w ryj.
Opór, a byłeś wczoraj?
Wysokie fale są jak bloki, nie złamie nas nikt.
Opór był. Opór był, ja go pamiętam, bo on dużo pisał.
Kapitana mamy w dupie, my tu rządzimy.
Ty też, Maciek, chyba byłeś wczoraj, nie?
Tak się bawią z raftowego getta chłopaki.
Coś pisałeś. Ale nie jestem pewien tego.
Haczyk jest w dłoni, tak jak różaniec. Lecę na oceanie, jedyne co mam to getto na tratwie, a ty itemy trenera co kradniesz.
Lecę po beczki na oceanie i jedyne co mam to getto na tratwie, a ty itemy z trenera co kradniesz. Takim jak ty to robimy abordaż, bo patrzę na ciebie i źle mi wyglądasz.
Takim jak ty to robimy abordaż, bo patrzę na ciebie i źle mi wyglądasz. Jeden z wódka, skrzynie z na nas kolejna piosenka.
Byłem? No widzisz, no to jeszcze aż tak moja pamięć nie szwankuje.
Czekamy na dropy, liczymy na siebie.
Czekałem cały dzień, nieźle.
Brata, brata, zawsze potrzebie. Swoje monetki to schowaj se w kieszeni.
Nieźle, nieźle.
Rekinem, a zwykłym leszczem.
Powiem tak.
Non stop robota od świtu do nocy. Nie przestajemy, bo progres jest mocny.
Noc, nie przestajemy, bo progres jest mocny.
Pod palmą chowamy se kolejne klocki.
Czekajcie.
Ty już nie bądź taki zazdrosny.
Dobra, widzowie, odpalamy składankę na streama.
Na naszej tratwie słońce pali, śmiejemy się w ryj. Wysokie fale są jak bloki, nie złamie nas nic.
Zrobiłem wczoraj, jest jazda ostra, powiem tyle, nie? Naprawdę, jest grubo.
Kapitana mamy w dupie, my tu rządzimy. Tak się bawią z raftowego getta chłopaki.
Dobra, kiera jest. Mamy wszystko. Tak więc teraz tylko pyk. A co będziesz robił z belami? Będziesz sprzedawał, czy kupisz krowy i będziesz je nimi karmił? No jak będziemy robić sianokosy, to raczej kupię krowy, nie? Czekajcie. Za głośno. Tak powinno być ok. Jak coś będziemy jeszcze przygłaśniać. Zobaczymy, jak to się będzie z grą gryzło.
Opowiedz żart. Wiecie, widzowie, co ma fryzjer w lodówce? Maszynkę. He, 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 he. Beka, nie? Dobry? Dobre, widzowie? Dobre. Dobry żart. Węgier bym powiedział. Dobra, dajmy to. Ogólnie wam na szorcie zwiększyłem trochę pole widzenia, więc ten, nie? Pole widzenia wam trochę zwiększyłem. Więc więcej powinniście widzieć. Trochę. Ale zobaczymy, jak to będzie, bo też jak będzie krzywo, to wyrównamy. Powinno przechwycić. Prośba. Farming. Farming. Przechwycie, proszę. Prośba, przechwycie. Farming, bro. Bro, farming. Okej, banger. Tak więc jest taki pasek na dole, czarny, ale to on będzie przez to, że... Jego i tak w sumie nie zwrócicie uwagi, bo tam macie, że możecie napisać, nie? Więc no. Jakaś aktualizacja z czegoś, jakiegoś gówna. Dobra, to też... Halo, halo. Halo. Jesteśmy już live, widzowie? Czy nie jesteśmy? Chyba powinniśmy być. Nie wiem, dlaczego klatki mi cały czas padają. A znałeś ten siewnik? A nie znalazłem właśnie, no nie szukałem, kurczę. Ale raczej nie pobierę, bo mi streama wywali już, wiesz? Więc kurczę... No wątpię, że dzisiaj w ogóle będziemy cokolwiek siać, nie? Ale możemy jakiś tutaj coś poszukać. Tylko jajopór. Na razie tylko wy piszecie, nie? Więc ten... Ale może ktoś jeszcze przyjdzie. Siema, Skorpix. Spotkamy, śpiewamy, tak. La, ta, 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 ta. Wow! Nie ma nic ciekawego, tak szczerze. Naprawdę nie ma nic ciekawego. Ile ten Poznaniak ma metrów? 3 metry? Trochę mało, dobra. Jakiś oryginalny weźmiemy może. Mam 133 suby, fajnie. Alpego. Gdzie tu jest Alpego? Czekaj, znajdziemy. Alpego, ty no coś jest, coś jest, coś jest. 4 metry. Tylko on ma tę grebogryzarkę, kurde. Ile on koni? A dobra, to w sumie możemy go wziąć. Tylko kurczę, bo może wywalić streama, widzowie. Ile on waży? Megabit, megabajt. Dobra, widzowie.
Jak wywali, to zaraz będzie, widzowie, pamiętajcie. Nie wywaliło, dobra, mamy, wszystko jest git. Zajebiście, opór, ile masz lat. Kariera. Szpakowo. Wybierz wszystko, cofnij, wybierz wszystko i to usuń. Rozpocznij. Już 6 osób, witam 6 osób. Widzowie, zapraszam was do lajkowania, subskrybowania i tak dalej. Czemu się skaner odpalił ponownie? A, bo jest ten.
Miksuje dla was DJ Lusen.
Senatowi Cesarstwu Rzymskiemu. Ten znowu wrócił, ten odpalony frajer. Ej, Filip, ja co o was zrobiłem? Spoko. 8 osób. Witam wszystkich. Widzowie, zostawcie suba, zostawcie lajka. I przywitajcie się na czacie. Tyle co na stodole. Web 12 w tym roku. Nieźle. Jesteś ty. Ale masz internet? No wywaliło, ale już jest git. Bo wiesz, jakby no kurczę, to jest normalne, że jak mam na przykład włączony stream i jest na przykład zaktualizuję modyfikację, to wywala, nie? Słuchasz oporowy cennik? Nie, zrobiłem jakiś oporową składankę. Leci mixtape do koszenia trawy aktualnie, chyba tak jakoś się to nazywa. Mam nadzieję, że dobrze wszystko słychać. Możecie mi napisać, jak w sumie słychać to na streamie. To zajebiście, to zabiście, no. Ja teraz jedzenie sobie robię w kuchni, oglądam jednocześnie. No i spoko, smacznego. Żyć, żyć, mam pistolet Glocka w tych dresach Lacosta. Tak nie może być, być, być. Nieprzespana nocka, kiedy mogę pospać. Na stole tu kreski. A to nie, to jeszcze refren, <laughs> jest okej. U mnie trochę zacina. To już jest wina twojego internetu, ja nie mam żadnych spadków, wiesz? Tak, już to jest tylko i wyłącznie twoja wina. No nie gadaj, że to tu nie wejdzie. To stoi to tak i tyle, mam to gdzieś. Rękami sennik. Od amnezji. Coś mordo od nas, to chodzi, coś pokaż. Numero uno, patrz, patrz. Próbę od lat. Masz Discord, jest serwer Discord. Wpisz na czacie, napisz wykrzyknik DC, wykrzyknik DC, bez pauzy. Po prostu wykrzyknik i DC, nie? Napisz. I będziesz, wyświetli się ten link będzie. Bot powinien wysłać, jeśli chcesz dołączyć.
Żyć, żyć. Młodszy 4. Nie bij dzieci. To nie jest nic, czym można by się chwalić, Skorpix. Ogólnie. Kubo pryskiwacz na razie nie trzeba. Masz super siłę? Mam, bo nie chce mi się tego wszystkiego jakby, wiesz. Nie chce mi się tego wszystkiego wozić, a tak to sobie poustawiam to po prostu i potem po prostu będę to wszystko ten. Ale on chciał się bić, nie ja? No to mówisz, że ty nie chcesz. Musisz być mądrzejszy. Dobra, daj to na razie, tu niech będzie. Wszystko. Dobra, jak będziemy coś potrzebowali, to przecież kupimy, nie? To nie jest żaden problem, nie? Przecież ja pili. Bo ja na playaku nie mogę, bo to mod skryptowy. No, to jest minus niestety. W jakim województwie mieszkasz? Bo ja mazowieckim, podkarpackie. I to mojego kolegi brat był. On mnie wyzywa. No i co z tego? To cię dalej nie usprawiedliwia, że bijesz dzieci. No nie bij. Nie bij dzieci. Widzowie, którą łąkę kupujemy? Tak nie za bardzo daleko. 149 może, widzowie? Odwiedź. 108. 100. 108 to nie łąka. 149. No fajna jest ogólnie, mi się podoba, tak szczerze. A to rzepak, no. Ale okej, ja cię rozumiem, ale on mnie bił, jak ja byłem w szóstej klasie, to dziecko cię biło? Musi być mądrzejszy. To jest moje w ogóle? Sprzedaj to. Chłopie, bro. 149 widzowie kupujemy. A ty, a 152 pokaż. Bo to jest 152, to większe. Ile to ma hektarów? 2 hektary, ty, to tyle co moje dwa pola. <laughs> Dobra, widzowie. Wybierajcie 149 czy 152. Bo do 160 nie chce mi się dojeżdżać. 149 tutaj czy 152 tutaj? Wybierajcie. 152. 149 Adam pisze. Czekam jeszcze na Macieja i Opor coś tam. A ja jestem starszy o 2 lata, jak chodziłem do przedszkola, to szłem do przedszkola szły porypany, co? 150... Nie, 152, już uznam ci tak, już to 152, Maciej. Czyli jest 2 na tym. A to ile ma hektarów? No nie straciłbym za bardzo, tak szczerze. To jest praktycznie prawie to samo. Naprzeciwko sklepu jest jakaś? Nie, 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 te bym chciał, wiesz? Bo to nie. Bliżej, wiadomo, bliżej, ale do tego to będę jeździł tak rzadko, że... Jest na razie jest 1, 2 na 152, nie? Jeszcze